Od najmłodszych lat uczymy się mierzyć własną wartość spojrzeniem innych. Każdy gest, każde słowo i każdy wybór wydają się wymagać czyjejś aprobaty rodziców, nauczycieli, przyjaciół, współpracowników, partnerów. Dorastamy, kształtując swoją tożsamość w oparciu o zewnętrzne oczekiwania. Gdy się orientujemy, jesteśmy już uwięzieni w niewidzialnej pułapce, w strachu przed zawiedzeniem innych. Ten strach przenika wszystko, od wyboru zawodu po sposób, w jaki zachowujemy się publicznie, i powoli przekonuje nas, że akceptacja innych jest ważniejsza niż nasza własna prawda. Problem w tym, że stawiając na pierwszym miejscu satysfakcję innych, rezygnujemy z autentyczności i skazujemy się na życie pełne autocenzury. Strach przed zawiedzeniem innych nie jest tylko przelotnym uczuciem, staje się psychicznym więzieniem. Przy każdej decyzji odzywa się głos pytający, co oni o mnie pomyślą? Czy kogoś rozczaruję? Ten głos nas paraliżuje i utrzymuje w powtarzających się cyklach konformizmu. Wybieramy zawody, których nie kochamy, by zadowolić rodziców. Trwamy w związkach, które dawno umarły, ze strachu przed zranieniem partnera. Utrzymujemy powierzchowne przyjaźnie, by nie wywołać dyskomfortu. I krok po kroku nasze życie przestaje być nasze, staje się odbiciem cudzych pragnień. Cena tej uległości jest wysoka, tracimy szansę poznania samych siebie i stajemy się obcymi we własnej skórze. Najbardziej perfidne w tym procesie jest to, że pozostaje on niewidoczny. Wielu wierzy, że żyje świadomie, gdy w rzeczywistości realizuje scenariusze, których nigdy nie zakwestionowali. Stabilna praca, ślub w odpowiednim wieku, dzieci, dom, uśmiechnięte zdjęcia, pozorna radość w mediach społecznościowych. To podręcznik przekazywany przez społeczeństwo, a większość podąża za nim, nie dostrzegając, że każdy krok był podyktowany strachem przed dezaprobatą. A jednak ta nieustanna pogoń za akceptacją nie daje spokoju. Wręcz przeciwnie, karmi ciągły niepokój, bo aprobata innych jest niestabilna, ulotna i często nieosiągalna. Istnieje niewygodna prawda, której niewielu ma odwagę stawić czoła, bez względu na to, jak bardzo będziesz się starać, zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie tobą rozczarowany. Zawsze będą krytycy, odrzucenia i oceny. Paradoks jest okrutny. Próbując zadowolić wszystkich, ostatecznie zawodzimy siebie. A w końcu odkrywamy, że ci, których próbowaliśmy chronić naszymi poświęceniami, rzadko je doceniają. Wdzięczność rzadko rekompensuje ciężar rezygnacji. Strach przed zawiedzeniem innych gwarantuje tylko jedno, że będziesz żył, nieustannie zawodząc siebie. Korzeń tego strachu tkwi w naszej pierwotnej potrzebie przynależności. Jesteśmy istotami społecznymi, zaprogramowanymi, by szukać akceptacji, bo w czasach przodków odrzucenie przez grupę oznaczało samotną śmierć. Dziś nie grozi nam już taki los, ale umysł nadal reaguje, jakby odrzucenie było wyrokiem śmierci.
Dlatego wolimy zdradzić siebie, niż zaryzykować zawiedzenie kogoś. Problem w tym, że nosząc ten instynkt bez refleksji, poświęcamy własny rozwój. Nadal działamy jak dzieci, które boją się stracić miłość rodziców, jeśli nie będą posłuszne, nawet będąc dorosłymi. Ten strach przejawia się w pozornie błahych szczegółach. Gdy przyjmujesz zaproszenie, którego nie chciałeś. Gdy mówisz tak na prośbę, która wyczerpie twoją energię. Gdy śmiejesz się z żartu, który cię nie bawi. Gdy ukrywasz swoją opinię, by uniknąć konfliktu. To małe akty samozaparcia, które w kumulacji podkopują twoją tożsamość. Każde ustępstwo wysyła ci wiadomość, twoja prawda nie jest tak ważna, jak cudza. I z czasem zaczynasz w to wierzyć. Twój wewnętrzny głos cichnie, aż niemal zanika. Konsekwencje są druzgocące, żyjesz, ale nie jako ty. Twoje wybory nie odzwierciedlają pragnień, lecz cudze oczekiwania. Istniejesz jak postać, odgrywając rolę, której nie napisałeś. I choć gra może być przekonująca, zawsze towarzyszy jej pustka w sercu. To pustka przypominająca, że coś istotnego zostało utracone, połączenie z własną istotą. Życie staje się wyczerpującym spektaklem, w którym oklaski nigdy nie wypełniają dziury po braku autentyczności. Wielu nie dostrzega, że zawodzenie innych jest nieuniknione, a nawet konieczne. Tylko ci, którzy mają odwagę zawodzić, potrafią żyć zgodnie ze swoją prawdą. Życie nie może być konkursem popularności. Musi być drogą samopoznania. A ta droga wymaga wyborów, które często będą sprzeczne z oczekiwaniami, złamią konwenanse i rozczarują ludzi. Ale to rozczarowanie nie jest porażką, to akt wyzwolenia. To cena autentyczności. Największa tragedia polega na tym, że wciąż zajmując się tym, by nie zawieść innych, zapominamy, że największym ciężarem jest ciągłe zawodzenie siebie. Gdy ignorujesz własne marzenia, dusisz pragnienia i uciszasz swój głos, stajesz się własnym oprawcą. A to rozczarowanie jest o wiele bardziej okrutne niż jakikolwiek zewnętrzny osąd, bo nie znika wraz z oklaskami ani nie zostaje zrekompensowane aprobatą. To cichy ból, który toczy od środka i objawia się smutkiem, lękiem, bezsennością, pustką egzystencjalną. Dążenie do zadowalania innych to także iluzja kontroli. Chcemy wierzyć, że jeśli zrobimy wszystko dobrze, unikniemy krytyki, odrzucenia i konfliktów. Ale to nigdy się nie udaje. Ludzie projektują na nas swoje frustracje, zazdrości i oczekiwania i nic, co zrobimy, tego nie powstrzyma. Zrozumienie tego zmienia wszystko. Dostrzegasz, że zawodzenie innych nie jest osobistą porażką, lecz nieuchronnością ludzkiego współistnienia. A prawdziwą porażką jest spędzić całe życie unikając czegoś nieuniknionego kosztem tego, by nigdy nie być sobą. Wyzwolenie się z tego strachu to proces stopniowy.
Wymaga odwagi, by powiedzieć nie, gdy instynkt każe mówić tak. Wymaga stanięcia przed spojrzeniem dezaprobaty bez ucieczki. Wymaga decyzji, które złamią rodzinne tradycje, społeczne wzorce, a nawet oczekiwania bliskich. To bolesne, ale konieczne. Bo za każdym razem, gdy wybierasz rozczarować kogoś, by nie rozczarować siebie, wzmacniasz swoją tożsamość. Wysyłasz sobie jasny komunikat: moje życie należy do mnie. Trzeba zrozumieć, że zawiedzenie kogoś nie oznacza bycia okrutnym czy egoistycznym. Często to najbardziej szczery i pełen miłości akt, jaki możesz zrobić. Bo życie, którego celem jest zadowalanie, to życie w kłamstwie. A żadna relacja oparta na kłamstwie nie może być zdrowa. Kiedy pokazujesz się naprawdę, nawet jeśli to boli, dajesz drugiemu szansę na relację z tym, kim naprawdę jesteś. A to, w dłuższej perspektywie, jest o wiele cenniejsze niż fałszywa harmonia. Strach przed zawiedzeniem jest też karmiony przez idealizację innych. Wydaje nam się, że oczekują perfekcji, że nie zniosą naszej słabości, wrażliwości, odmienności. Ale w rzeczywistości większość ludzi również niesie swoje lęki, niepewności i rozczarowania. Często nie oczekują od nas aż tak wiele, jak sądzimy. A nawet jeśli oczekują, zdrowo jest pokazać granice. Bo życie jako niewolnik cudzych oczekiwań nie jest miłością, lecz służalczością. W tym temacie kryje się głęboki wymiar egzystencjalny. Życie jest zbyt krótkie, by przeżyć je jako spektakl. Czas, który poświęcasz na podtrzymywanie perfekcyjnego obrazu dla innych, to czas skradziony twojej własnej drodze. Na łożu śmierci nikt nie żałuje, że zawiódł tego czy innego człowieka. Żałuje się, że nie żyło się zgodnie z własną prawdą. Strach przed zawiedzeniem jest więc złodziejem czasu, złodziejem życia. A każda minuta spędzona na próbie zadowalania to minuta utraconej autentyczności. Uwolnienie się od tego strachu to także odzyskanie własnej godności. To uznanie, że twoje życie nie może być kierowane cudzymi oczekiwaniami, lecz wewnętrznymi zasadami. To przyjęcie, że masz prawo się mylić, upaść, zostać niezrozumianym i że to nie umniejsza twojej wartości. Wręcz przeciwnie, dopiero wtedy, gdy akceptujesz możliwość zawiedzenia, otwierasz się na pełnię człowieczeństwa. Proces ten wymaga jednak praktyki. Zaczyna się od drobnych aktów, odmówienia zaproszenia, którego nie pragniesz, wyrażenia odmiennej opinii w rozmowie, wypowiedzenia życzenia bez strachu przed oceną. Każdy gest wzmacnia mięśnie autentyczności. Powoli odkrywasz, że świat się nie wali, gdy kogoś zawodzisz. Wręcz przeciwnie, ludzie często zaczynają cię bardziej szanować, gdy pokazujesz jasne granice i silną tożsamość. Rozczarowanie, które wydawało się końcem świata, okazuje się tylko chwilowym dyskomfortem. Odwaga zawodzenia jest w istocie odwagą bycia.
Bycia kimś, kto nie mierzy się spojrzeniem z zewnątrz, lecz własnym sumieniem. Kimś, kto woli autentyczną samotność niż powierzchowne towarzystwo. Kimś, kto akceptuje, że nie będzie kochany przez wszystkich, ale nie zdradza siebie, by kupić tanią miłość. Ta odwaga jest rzadka, ale jedyna prowadzi do prawdziwej wolności. Bo wolny jest tylko ten, kto nie jest niewolnikiem aprobaty. W gruncie rzeczy strach przed zawiedzeniem to strach przed odrzuceniem. A antidotum na niego nie jest zadowalanie, lecz nauczenie się podtrzymywania samego siebie, nawet gdy jesteś odrzucony. To zrozumienie, że wartość twojego życia nie zależy od spojrzenia innych, lecz od twojej wierności sobie. Gdy zakotwiczysz się w tej prawdzie, opinie innych tracą moc kierowania twoim istnieniem. I wtedy po raz pierwszy doświadczasz lekkości życia w pełni. Przychodzi moment, gdy trzeba wybrać, dalej zawodzić siebie, by zadowalać innych, czy mieć odwagę zawieść innych, by przestać zdradzać siebie. Ten wybór to granica między życiem powierzchownym a życiem autentycznym. To nie jest łatwe. Będzie bolało. Będzie kosztowało relacje, szanse, czasem uznanie. Ale przyniesie coś, czego nic innego nie zastąpi, spokój wewnętrzny. A ten spokój to największy znak, że w końcu uwolniłeś się z niewidzialnego więzienia. Strach przed zawiedzeniem innych to jeden z najpotężniejszych kajdan, które zniewalają ludzką duszę. Ale klucz zawsze był w twoich rękach, decyzja, by być prawdziwym, za wszelką cenę. Bo życie w próbie zadowalania to umieranie powoli, a życie w autentyczności to ryzykowanie rozczarowania, ale wreszcie odczuwanie, że naprawdę się żyje. Wybór należy do ciebie. Wolisz żyć jako odbicie cudzych oczekiwań, czy jako wyraz własnej prawdy? Na końcu istnieje tylko jeden rodzaj rozczarowania, który naprawdę się liczy. Ten, gdy patrzysz w lustro i uświadamiasz sobie, że nigdy nie byłeś sobą.